Cześć, witam Cię w odcinku specjalnym Nauki Podstaw Szycia. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej niż zazwyczaj. Pokażę Ci, jak postępować z nogawkami w męskich spodniach przy doszywaniu taśmy takiej specjalnej i przy okazji przypominam Ci, polecam serdecznie kurs poprawek krawieckich online. Oglądając mnie dzisiaj dostajesz dziesięć procent rabatu na ten kurs. Tej poprawki, która dzisiaj będzie robiona, nie ma w tym kursie, jest to taka zajawka i wpisując kod rabatowy poprawka dziesięć, możesz ten kurs zakupić z rabatem. Teraz zobacz, jak doszyć taką taśmę.
Pokażę Wam, jak się montuje taśmę do męskich spodni. To jest taka taśma spodniowa. Ona docelowo ma leżeć tak, żeby mikroskopijnie, dosłownie milimetr było widać po złożeniu. I też możemy wykorzystać to do przedłużenia spodni, czyli odszywamy taśmą dół spodni. I teraz jak się to robi? Do krawędzi możemy na samym skraju naszego materiału, jak chcemy bardzo spodnie przedłużyć, a ja tak równo ze spodniami zrobię. Znowu początek zaginam na wierzch, przyszywam taśmę na brzeżku, tak milimetr półtora, ale nie zygzakiem, tylko stębnówką. Jedziemy. Często taką taśmę spotkacie w spodniach garniturowych, materiałowych, po to, żeby były wzmocnienia na dole, żeby się tak spodnie na kancie, znaczy na brzegu zagięcia na dole nie niszczyły, nie wycierały. I takie taśmy możemy właśnie wykorzystać, kiedy chcemy odłożyć nasze podwinięcie i troszeczkę przedłużyć też spodnie. Czyli odpróć, odwinąć i odszyć taśmą. I teraz podwijam sobie do spodu, żeby obie krawędzie ładnie się skryły. Teraz odwracam pod kątem prostym, żeby zszyć krótki bok. Igła zawsze wkłuta w materiał. Teraz odwracam w następny kąt prosty, tak żeby te wszystkie początki i końce zamocować. I mamy doszytą taśmę, którą Zaginamy do środka. Oczywiście prasujecie sobie i fachowo to troszeczkę wysuwamy tej taśmy. Oczywiście mówię o spodniach materiałowych, tak? I albo ręcznie przyszywacie od spodu, w spodniach materiałowych to jest oczywista oczywistość, że trzeba przyszyć to ręcznie jak podszywarka, albo dobierając idealnie kolor nici. Ja to wszystko tutaj robię obrazowo na skrawkach, więc żebyście dobrze widzieli, nie ma tutaj doboru ani taśmy, ani koloru nici. I teraz sobie, skąd wiem, czy ja w odpowiednim miejscu szyję? Ja tu paluszkiem wyczuwam sobie, gdzie jest taśma pod spodem. Wy sobie narysujcie kreskę, przyfastrygujcie. Jeżeli chcemy się nauczyć dobrze szyć, to najpierw musimy to robić wszystko na szpilkach, na fastrydze. No i właśnie na takim przerabianiu ubrań możemy, nie boimy się, że popsujemy materiał, tylko po prostu uczymy się tych technik, a potem już nasze szycie będzie przyjemnością. I tak mamy spodnie wykończone, szczególnie męskie spodnie, taśmą na dole podwinięcia. Stoją sobie.
Mam nadzieję, że zainteresowałam Cię tym tematem, że z tą lekcją e, będzie Ci łatwo dokonać tego typu przeróbki, a jeżeli jesteś ciekawa, jak wykonuje się inne tego typu rzeczy, znajdziesz w naszym kursie kilkadziesiąt cennych, długich bardzo lekcji na temat przeróbek i tworzenia nowych rzeczy ze starych. I specjalnie dla Ciebie dzisiaj do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć kurs ten dostępny jest z dziesięcioprocentowym rabatem na kod poprawka dziesięć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.